Lek niewłaściwie stosowany zagraża całości lub zdrowiu.
Lipomal. Bez gorączki, bez obaw.
Jestem jedyny taki i powiem wam, jak zdobyć jedyną taką. Po prostu weź jeden rachunek za swoją obecną telewizję z ostatnich trzech miesięcy. Wyjdź do Cyfry Plus i ciesz się z jedynej takiej telewizji przez trzy miesiące za darmo. A kolejne dwadzieścia dostaniesz w promocyjnej cenie z kanałami H D. Cyfry Plus. Jedyna taka telewizja.
Tylko w kinach znakomity thriller w oscarowej obsadzie. Dług. Wiele lat temu Liczłaka ściśle tajne i trzydzieści lat później przeszłość powróciła. Sekret, który muszą za wszelką cenę ukryć. Do kin zapraszają Wirtualna Polska i jak zawsze R M F F M.
Ojej, ja to znowu rozłożyłam Cars. Trzeba wzmocnić odporność, ale jak? To proste, trzeba stosować Immunaron, prawda, mamo?
Prawda, suplement diety Immunaron zawiera aż pięć naturalnych składników. Każdy z nich wzmacnia odporność, ale połączone w jednym syropie działają jeszcze skuteczniej. Odkąd daje